Skomplikowany pomysł, czy raczej?
Bardzo.
Ja robię gęgarka, nie wiem, czy ktoś też robi.
Ja robię kotka.
Ja robię żygającą dynię.
Ja robię straszną dynię.
Każdy ma inny pomysł, podoba mi się to.
No to bardzo dobrze.
Tak, bardzo fajnie.
Już mam problemy, a jeszcze nawet nie zacząłem.
Dobra, pierwsze wkucie. O kurde, jakie to twarde jest. A, pierwsze oczko, cyk!
Czuję się, jakbym operację robił.
Jak tam, jak wam idzie?
Kończę już. A! Urwałem zęba!
Jezu, myślałem, że palca. <laughs> Mój gengar jest szczerbaty.
piętnaście sekund! pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Koniec!
Koniec!
Moja dynia to jest moja największa inspiracja. Za dzieciaka zawsze robiłem gengarka.
O wow, jaka ładna!
I zawsze... I w sumie stwierdziłem, że zostałem outline taki fioletowy, bo Gengar też jest fioletowy. I
Moja dynia jest słodkim kotkiem, co tu dużo mówić, jest przesłodka, przepiękna i najlepsza.
Nice.
Do mojej dyni musisz podejść tam z przodu, ponieważ ona ma pewien tutaj efekt cztery D, miała trochę za dużo cukierków i żyga.
Możesz moją reakcję. O! Nie to... Yy... Wow, ale groźna! Zrobiliście wszyscy naprawdę bardzo, bardzo ładne dynie, ale taka, która skradła moje serce, która najbardziej mi się też kojarzy e, z Halloween, jest, to jest dynia świeżego!